Witajcie, drodzy poszukiwacze duchowej mądrości i równowagi. Dziś zabierzemy Was w fascynującą podróż do świata snów, a dokładniej w głąb mrocznych zakamarków naszych koszmarów. Ale nie bójcie się, bo to, co na pierwszy rzut oka wydaje się przerażające, może być kluczem do naszego duchowego rozwoju i wewnętrznego spokoju. Zanim zagłębimy się w temat koszmarów, spójrzmy na naturę snów z duchowej perspektywy. W wielu tradycjach, od starożytnych szamanów po współczesnych mistyków, sny postrzegane są jako brama do innych wymiarów rzeczywistości. To przestrzeń, gdzie nasza dusza może swobodnie podróżować, uwalniając się od ograniczeń fizycznego ciała i racjonalnego umysłu. Sny to nie tylko wytwór naszego mózgu przetwarzającego dzienne doświadczenia, to żywy język duszy pełen symboli i metafor. W snach możemy spotykać się z naszymi przewodnikami duchowymi, odwiedzać inne płaszczyzny istnienia, a nawet zyskiwać wgląd w przeszłe lub przyszłe życia. To w tej przestrzeni nasza intuicja i wyższa świadomość przemawiają do nas najgłośniej. A co z koszmarami? Te przerażające, często powtarzające się sny, które budzą nas zlanych potem w środku nocy. Wbrew pozorom koszmary nie są naszymi wrogami. To potężne komunikaty z głębin naszej podświadomości i sfery duchowej, które domagają się naszej uwagi. Koszmary można postrzegać jako alarmowy dzwonek naszej duszy. Pokazują nam obszary naszego życia, które wymagają uzdrowienia, lęki, które musimy przepracować, lub energię, które blokują nasz rozwój duchowy. To jak gdyby nasza wewnętrzna mądrość krzyczała do nas: hej, zwróć na to uwagę, to ważne. Co więcej, w tradycji szamańskiej koszmary często postrzegane są jako próby kontaktu ze strony duchów lub energii, które chcą nam coś przekazać. Mogą to być przodkowie próbujący nas ostrzec lub nawet części naszej duszy, które zostały utracone i próbują do nas wrócić. Pamiętajcie, że w świecie duchowym nie ma przypadków. Każdy koszmar, każdy przerażający obraz, który nawiedza nas w nocy, niesie ze sobą cenne przesłanie. Naszym zadaniem jest nauczyć się odczytywać te komunikaty i wykorzystywać je jako narzędzia naszego duchowego wzrostu. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bliżej naturze koszmarów, ich energetycznym i duchowym przyczynom oraz, co najważniejsze, nauczymy się, jak przekształcać te nocne strachy w potężne narzędzia transformacji i rozwoju duchowego. Jesteście gotowi na tę podróż w głąb nocy? Zaczynajmy! Koszmary, choć często postrzegane jako nieprzyjemne doświadczenia, mają głębokie znaczenie w wielu tradycjach duchowych. Przyjrzyjmy się, jak różne kultury i filozofie interpretują te nocne wizje. W tradycji szamańskiej koszmary są traktowane z ogromnym szacunkiem i uwagą. Szamani postrzegają je jako bezpośrednie komunikaty ze świata duchów.
Według ich wierzeń, koszmary mogą być próbą kontaktu ze strony przodków, duchów natury lub nawet zagubionych części naszej własnej duszy. W szamańskiej praktyce powtarzający się koszmar może być wezwaniem do podróży duchowej lub inicjacji szamańskiej. Szamani wierzą, że w koszmarach możemy spotkać się z naszymi zwierzętami mocy w ich najbardziej przerażających formach. To nie jest przypadek. Te przerażające obrazy mają nas zmusić do konfrontacji z naszymi największymi lękami, aby wyzwolić ukrytą w nas siłę. W tej tradycji przepracowanie koszmaru często wiąże się z rytuałem, w którym szaman pomaga osobie doświadczającej koszmaru zintegrować jego przesłanie i odzyskać utraconą moc. Przenosząc się na wschód, w buddyzmie i hinduizmie koszmary są postrzegane jako manifestacje naszej karmy i niewłaściwych stanów umysłu. W buddyjskiej tradycji koszmary mogą być interpretowane jako wynik naszych negatywnych działań lub myśli, które zaburzają spokój umysłu. Jednocześnie są one postrzegane jako cenne okazje do praktyki uważności i współczucia. W hinduizmie koszmary często wiązane są z działaniem negatywnych energii lub bytów zwanych asurami. Jednocześnie tradycja ta naucza, że wszystkie doświadczenia, włącznie z koszmarami, są iluzją, maja, i zachęca do transcendencji zarówno przyjemnych, jak i nieprzyjemnych doświadczeń sennych. W obu tych tradycjach praktyka medytacji jest kluczowa w radzeniu sobie z koszmarami. Przez rozwijanie świadomości i równowagi umysłu można nauczyć się obserwować koszmary bez lęku, co prowadzi do głębszego zrozumienia ich natury i ostatecznie do wyzwolenia się od ich wpływu. Z kolei w perspektywie energii koszmary są często interpretowane jako ważne wiadomości od naszego wyższego ja lub przewodników duchowych. W tej filozofii każdy element koszmaru, postacie, miejsca, emocje może być symbolem aspektu naszego życia lub osobowości, który wymaga uwagi i uzdrowienia. Podkreśla się również rolę energii w powstawaniu koszmarów. Według tej filozofii koszmary mogą być wynikiem blokad energetycznych w naszych czakrach lub aurze. Praca nad oczyszczeniem i zrównoważeniem naszych energii jest więc kluczowa w radzeniu sobie z koszmarami. Straszne sny często postrzegane są jako okazje do praktyki świadomego śnienia. Przez rozwijanie umiejętności kontrolowania snów możemy przekształcać koszmary w pozytywne, transformujące doświadczenia. Niezależnie od tradycji, wszystkie te perspektywy zgadzają się co do jednego. Koszmary, choć nieprzyjemne, niosą ze sobą cenny potencjał duchowego wzrostu i samopoznania. Zamiast się ich bać, możemy nauczyć się je witać jako nauczycieli i przewodników na naszej duchowej ścieżce. Przyjrzyjmy się teraz energetycznym przyczynom koszmarów, bo to właśnie w subtelnych wibracjach naszego ciała energetycznego często kryje się źródło naszych nocnych lęków.
W wielu tradycjach duchowych mówi się o energii życiowej, znanej jako prana w jodze, chi w tradycji chińskiej czy mana w kulturach polinezyjskich. Ta życiodajna siła płynie przez nasze ciało, utrzymując nas przy życiu i wpływając na nasze samopoczucie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Gdy przepływ tej energii jest zaburzony, może to prowadzić do różnorodnych problemów, w tym koszmarów. Wyobraźcie sobie, że wasza energia życiowa to rzeka. Gdy płynie swobodnie, wszystko jest w harmonii. Ale co się stanie, gdy na jej drodze pojawią się zapory lub wiry? Energia zaczyna się piętrzyć, tworzyć zaburzenia, a to może manifestować się w formie koszmarów. Co może powodować takie blokady? Często są to negatywne emocje i myśli, które gromadzimy w ciągu dnia. Strach, gniew, zazdrość, poczucie winy. Wszystkie te emocje, jeśli nie zostaną właściwie przepracowane, mogą osadzać się w naszym ciele energetycznym, tworząc blokady. Wyobraźcie sobie, że każda negatywna myśl to mały kamyk wrzucony do rzeki waszej energii. Jeden kamyk nie zrobi wielkiej różnicy, ale co jeśli codziennie wrzucacie ich setki? Z czasem utworzy się tama, która zakłóci naturalny przepływ energii. W nocy, gdy nasz umysł świadomy odpoczywa, te nagromadzone emocje i myśli mogą wypływać na powierzchnię w formie koszmarów. To dlatego tak ważne jest, aby przed snem oczyścić swoją energię. Proste praktyki, takie jak medytacja, głębokie oddychanie czy wizualizacja światła przepływającego przez ciało, mogą pomóc w usunięciu tych energetycznych blokad i zapewnić spokojny sen. Teraz przejdźmy do fascynującej koncepcji czakr i ich roli w powstawaniu koszmarów. Czakry to centra energetyczne w naszym ciele, każde odpowiedzialne za różne aspekty naszego fizycznego i duchowego istnienia. Gdy czakry są zrównoważone i otwarte, energia przepływa swobodnie. Jednak gdy są zablokowane lub nadaktywne, może to prowadzić do różnych problemów, w tym koszmarów. Na przykład zablokowana czakra korzenia, związana z poczuciem bezpieczeństwa i stabilności, może prowadzić do koszmarów o upadaniu lub byciu ściganym. Niezrównoważona czakra gardła, odpowiedzialna za komunikację, może powodować sny, w których nie możemy krzyczeć lub wołać o pomoc. Szczególnie interesująca jest rola czakry trzeciego oka w kontekście koszmarów. Ta czakra, związana z intuicją i percepcją pozazmysłową, gdy jest nadaktywna, może powodować intensywne, często przerażające wizje senne. Z drugiej strony, gdy jest zablokowana, może prowadzić do poczucia zagubienia lub dezorientacji w snach. Co ciekawe, niektórzy praktycy energetyczni twierdzą, że koszmary mogą być sposobem naszego ciała energetycznego na oczyszczenie się z nagromadzonych negatywnych wibracji. W tym ujęciu koszmar jest jak energetyczny detoks, nieprzyjemny, ale ostatecznie prowadzący do większej równowagi.
Warto też wspomnieć o koncepcji energetycznych pasożytów lub bytów astralnych, które według niektórych tradycji mogą przyczepiać się do naszej aury i żywić się naszą energią, powodując koszmary. Choć jest to kontrowersyjna idea, niektórzy praktycy energetyczni zalecają regularne oczyszczanie aury, aby pozbyć się tych niepożądanych gości. Pamiętajcie, że nasze ciało energetyczne jest równie realne i ważne jak ciało fizyczne. Dbając o swój przepływ energii, równoważąc czakry i oczyszczając aurę, możemy nie tylko zmniejszyć częstotliwość koszmarów, ale także poprawić ogólne samopoczucie i jakość życia. Koszmary mogą być sygnałem, że nasza energia potrzebuje uwagi i troski. Słuchajmy więc tych nocnych wiadomości i uczmy się harmonizować naszą wewnętrzną energię. Wkraczamy teraz w fascynujący świat duchowych przesłań ukrytych w naszych koszmarach. Choć mogą one wydawać się przerażające, w rzeczywistości są często głębokimi wiadomościami od naszego wyższego ja, tej części nas, która jest połączona z uniwersalną mądrością i widzi szerszy obraz naszego życia. Wyższe ja komunikuje się z nami poprzez symbole i metafory, ponieważ język duszy jest bardziej obrazowy niż werbalny. Koszmary, ze swoją intensywnością i emocjonalnym ładunkiem, są doskonałym nośnikiem dla tych ważnych przesłań. To jak gdyby nasze wyższe ja krzyczało: hej, zwróć na to uwagę, to naprawdę ważne. Na przykład powtarzający się koszmar o spadaniu może być wiadomością od wyższego ja, że tracimy kontrolę w jakimś obszarze naszego życia i potrzebujemy znaleźć nowe oparcie. Sen o byciu ściganym może sugerować, że uciekamy przed czymś w naszym życiu. Może to być odpowiedzialność, prawda o nas samych lub ważna decyzja, której się boimy podjąć. Symbolika w koszmarach jest niezwykle bogata i często bardzo osobista. Chociaż istnieją pewne uniwersalne symbole. Woda często reprezentuje emocje, dom może symbolizować nasze wewnętrzne ja. Ważne jest, aby interpretować je w kontekście naszego własnego życia i doświadczeń. Na przykład wąż w koszmarze dla jednej osoby może reprezentować lęk i zagrożenie, podczas gdy dla innej może być symbolem transformacji i mądrości. Kluczem jest wsłuchanie się w swoje intuicyjne odczucia związane z symbolami w naszych snach. Warto też zwrócić uwagę na powtarzające się elementy w naszych koszmarach. Jeśli regularnie śni nam się określony kolor, liczba lub miejsce, może to być wskazówka od naszego wyższego ja, aby zwrócić uwagę na coś związanego z tym elementem w naszym życiu na jawie. Nie jesteśmy jednak sami w interpretacji tych nocnych przesłań. Wielu ludzi doświadcza obecności przewodników duchowych w swoich snach, w tym w koszmarach.
Ci przewodnicy mogą przybierać różne formy, od znanych nam osób, przez zwierzęta, po istoty świetliste. Przewodnicy duchowi często pojawiają się w naszych snach, aby pomóc nam przejść przez trudne doświadczenia lub przekazać ważne nauki. W kontekście koszmarów przewodnik może pojawić się, aby pomóc nam stawić czoła naszym lękom lub pokazać nam drogę wyjścia z przerażającej sytuacji. Czasami sam przerażający element koszmaru może być zamaskowanym przewodnikiem duchowym. Na przykład potwór goniący nas we śnie może być aspektem nas samych, którego się boimy, ale który niesie ważną lekcję lub moc. Kiedy nauczymy się stawić mu czoła i zintegrować jego przesłanie, może stać się potężnym sprzymierzeńcem. Pamiętajcie, że w świecie duchowym nie ma przypadków. Każdy element koszmaru, nawet te najbardziej przerażające, niosą ze sobą dar mądrości i możliwość wzrostu. Kluczem jest nauczyć się patrzeć na nasze koszmary nie z lękiem, ale z ciekawością i otwartością. Praktyka prowadzenia dziennika snów może być niezwykle pomocna w odkrywaniu tych duchowych przesłań. Zapisując swoje koszmary zaraz po przebudzeniu i reflektując nad nimi, możemy zacząć dostrzegać wzorce i znaczenia, które wcześniej nam umykały. Ostatecznie, koszmary są jak tajemnicze listy od naszej duszy. Choć czasem trudne do odczytania, zawierają cenne wskazówki dla naszego duchowego rozwoju. Uczmy się więc czytać ten nocny język duszy, bo może on być kluczem do głębszego zrozumienia siebie i naszej duchowej ścieżki. Teraz, gdy zrozumieliśmy głębsze znaczenie koszmarów, przyjrzyjmy się praktycznym metodom radzenia sobie z nimi. Pamiętajcie, że kluczem jest nie tyle pozbycie się koszmarów całkowicie, co nauczenie się harmonijnej interakcji z nimi i wykorzystanie ich potencjału transformacyjnego. Zacznijmy od technik oczyszczania aury przed snem. Nasza aura, czyli pole energetyczne otaczające nasze ciało, może gromadzić negatywne energie w ciągu dnia, co może prowadzić do koszmarów. Oto kilka skutecznych metod oczyszczania aury. Kąpiel solna. Dodajcie do kąpieli garść soli morskiej lub himalajskiej, wizualizując, jak woda zmywa z was wszystkie negatywne energie. Okadzanie. Użyjcie szałwi, palo santo lub białej szałwi do okadzenia swojego ciała i sypialni. Dym tych świętych ziół ma właściwości oczyszczające. Ćwiczenie świetlnej miotły. Wizualizujcie promień białego światła, który jak miotła zamiata całe wasze ciało od czubka głowy do stóp, usuwając wszystkie negatywne energie.
Przejdźmy teraz do medytacji i wizualizacji dla spokojnego snu. Praktyki te nie tylko pomagają w uniknięciu koszmarów, ale też przygotowują nas do świadomego śnienia. Medytacja pustej przestrzeni. Przed snem wyobraźcie sobie, że wasze ciało staje się puste w środku, wypełnione jedynie spokojnym, błękitnym światłem. To pomaga uspokoić umysł i stworzyć przestrzeń dla pozytywnych snów. Wizualizacja bezpiecznego miejsca. Stwórzcie w swojej wyobraźni miejsce, gdzie czujecie się całkowicie bezpiecznie i spokojnie. To może być realne miejsce lub wymyślona kraina. Przed zaśnięciem wyobraźcie sobie, że przenosicie się do tego miejsca. Afirmacje przed snem. Powtarzajcie pozytywne afirmacje, takie jak moje sny są spokojne i pełne miłości lub jestem bezpieczny i chroniony podczas snu. Wreszcie przyjrzyjmy się kilku szamańskim rytuałom na odpędzenie złych snów. Łapacz snów. Ten tradycyjny indyjski amulet ma zdolność wyłapywania złych snów w swoją sieć, pozwalając tylko dobrym snom przejść przez środek. Powieście łapacz snów nad łóżkiem. Rytuał bębnienia. Szamani często używają rytmicznego bębnienia do wejścia w zmieniony stan świadomości. Przed snem możecie wykonać krótki rytuał bębnienia lub słuchać nagrań szamańskiego bębna, prosząc duchy opiekuńcze o ochronę podczas snu. Podróż do dolnego świata. W szamanizmie dolny świat jest miejscem, gdzie możemy spotkać nasze zwierzę mocy. Przed snem wykonajcie wizualizację podróży do dolnego świata, prosząc swoje zwierzę mocy o ochronę i przewodnictwo w snach. Rytuał czterech kierunków. Stańcie w centrum pokoju i zwróćcie się kolejno do każdego z czterech kierunków: wschód, południe, zachód, północ, wzywając ochronę i mądrość duchów każdego kierunku. Praca z kamieniami. Umieśćcie pod poduszką lub obok łóżka kamienie znane z właściwości ochronnych, takie jak czarny turmalin, ametyst czy kwarc dymny. Pamiętajcie, że kluczem do skuteczności tych praktyk jest regularne ich wykonywanie i głęboka wiara w ich moc. Eksperymenty z różnymi technikami, aby znaleźć te, które najlepiej działają dla was. Ponadto ważne jest, aby pamiętać, że praca z koszmarami to proces. Nie zniechęcajcie się, jeśli nie zobaczycie natychmiastowych rezultatów. Każda praktyka, każda noc to krok na waszej duchowej ścieżce. Wreszcie, słuchajcie swojej intuicji. Czasami najlepszym rytuałem może być prosty akt wyrażenia wdzięczności przed snem lub głębokie, świadome oddychanie. Wasze wewnętrzne ja wie najlepiej, czego potrzebujecie. Zaufajcie tej wewnętrznej mądrości i pozwólcie jej prowadzić was do spokojnych, transformujących snów. Koszmary, choć często postrzegane jako nieprzyjemne doświadczenia, mogą stać się potężnym narzędziem naszego duchowego rozwoju.
Kluczem jest zmiana perspektywy i nauczenie się, jak świadomie pracować z energią naszych snów. Jednym z najbardziej fascynujących sposobów transformacji koszmarów jest praktyka świadomego śnienia. W świadomym śnie zdajemy sobie sprawę, że śnimy, będąc wciąż w stanie snu. Ta świadomość daje nam niesamowitą moc. Możemy aktywnie wpływać na przebieg snu, w tym koszmaru. Wyobraźcie sobie, że jesteście w środku koszmaru, ścigani przez potwora. W momencie, gdy uświadomicie sobie, że to sen, możecie zatrzymać się, odwrócić i zapytać potwora, kim jesteś i czego mnie uczysz? To może być początek głębokiego dialogu z własną podświadomością. Praktyka świadomego śnienia wymaga cierpliwości i regularnego treningu, ale rezultaty mogą być niezwykłe. Możecie nauczyć się nie tylko kontrolować koszmary, ale także wykorzystywać przestrzeń snu do głębokiej pracy nad sobą, uzdrawiania traumy czy odkrywania swojego potencjału. Nawet jeśli nie osiągniemy pełnej świadomości w śnie, możemy wykorzystać koszmary do pracy nad sobą w stanie jawy. Każdy koszmar możemy potraktować jako zaproszenie do głębszej autorefleksji. Zadajmy sobie pytania. Co ten sen próbuje mi powiedzieć o moim życiu? Jakie lęki lub niespełnione pragnienia się w nim ujawniają? Na przykład powtarzający się koszmar o tonięciu może wskazywać na poczucie przytłoczenia w życiu codziennym. Zamiast bać się tego snu, możemy wykorzystać go jako bodziec do zastanowienia się, w jakich obszarach życia czujemy się zalani i co możemy zrobić, aby odzyskać kontrolę. Szczególnie cenna w kontekście koszmarów jest jungowska koncepcja integracji cienia. Cień, według Carla Junga, to ta część naszej osobowości, którą odrzucamy lub której nie akceptujemy. Często manifestuje się on w naszych snach jako przerażające postacie lub sytuacje. Jung uważał, że kluczem do pełni i zdrowia psychicznego jest integracja cienia, uznanie i zaakceptowanie tych odrzuconych części siebie. Koszmary mogą być doskonałą okazją do spotkania z naszym cieniem i rozpoczęcia procesu integracji. Na przykład, jeśli regularnie śni nam się, że jesteśmy atakowani, możemy zastanowić się, jakie aspekty naszej agresji lub siły wypieramy w życiu codziennym. Być może boimy się naszej własnej mocy lub nie potrafimy asertywnie bronić swoich granic? Praca z cieniem poprzez koszmary może być głęboko transformująca. Gdy zaczynamy akceptować i integrować te odrzucone części siebie, często odkrywamy w nich źródło ogromnej siły i kreatywności.
Pamiętajcie, że transformacja koszmarów w narzędzie rozwoju duchowego to proces. Wymaga on otwartości, cierpliwości i gotowości do spojrzenia w głąb siebie. Ale nagroda jest ogromna. Głębsze zrozumienie siebie, większa wewnętrzna harmonia i poczucie pełni. Praktykujcie więc z ciekawością i współczuciem dla siebie. Każdy koszmar to nie przekleństwo, ale dar. Zaproszenie do głębszego poznania siebie i swojej duchowej ścieżki. Z czasem możecie odkryć, że te nocne podróże stają się jednymi z najbardziej fascynujących i transformujących doświadczeń w waszym życiu. Zobacz, jak inni radzili sobie ze swoimi koszmarami. Opowieść Marii. Maria przez lata cierpiała z powodu powtarzającego się koszmaru, w którym była ścigana przez mroczną postać. Dzięki praktykom medytacyjnym i pracy z szamanem nauczyła się stawić czoła tej postaci we śnie. Okazało się, że była to manifestacja jej własnych lęków i nieuznanych aspektów osobowości. Konfrontacja ta doprowadziła do głębokiego uzdrowienia i transformacji w jej życiu. Doświadczenie Tomka. Tomek regularnie śnił o spadaniu w przepaść. Poprzez techniki świadomego śnienia nauczył się latać w swoich snach. To doświadczenie nie tylko zakończyło jego koszmary, ale również otworzyło go na nowe wymiary duchowości i samopoznania. Tomek odkrył w sobie zdolności intuicyjne, które teraz wykorzystuje w pracy jako doradca duchowy. Przemiana Anny. Anna cierpiała na koszmary związane z traumatycznymi doświadczeniami z dzieciństwa. Poprzez pracę z terapeutą specjalizującym się w regresji odkryła, że jej koszmary były próbą przepracowania tych trudnych wspomnień. Dzięki temu procesowi nie tylko uwolniła się od koszmarów, ale również doświadczyła głębokiego uzdrowienia emocjonalnego i duchowego. Jak koszmary mogą prowadzić do duchowego przebudzenia? Koszmary często zmuszają nas do konfrontacji z naszymi najgłębszymi lękami i nierozwiązanymi problemami, co może być katalizatorem głębokiej przemiany. Przez pracę z koszmarami możemy odkryć ukryte aspekty naszej psychiki i duszy, prowadząc do większej samoświadomości i integracji osobowości. Przezwyciężenie koszmarów często wiąże się z rozwojem nowych umiejętności duchowych, takich jak świadome śnienie czy medytacja, które mogą otworzyć drzwi do wyższych poziomów świadomości. Koszmary mogą być postrzegane jako wezwanie od naszego wyższego ja lub przewodników duchowych, zachęcające nas do podjęcia podróży samopoznania i rozwoju duchowego. Te historie i refleksje pokazują, że koszmary, choć początkowo przerażające, mogą stać się potężnym narzędziem transformacji i duchowego wzrostu, prowadząc do głębszego zrozumienia siebie i świata wokół nas. Jeśli pojawiają się w waszym życiu straszne sny, to pamiętajcie, drodzy widzowie, że każdy koszmar niesie ze sobą potencjał transformacji.
Nie bójcie się swoich nocnych lęków. Są one kluczem do głębszego samopoznania. Praktykujcie techniki, o których mówiliśmy, z cierpliwością i otwartością. Każdy krok w kierunku zrozumienia waszych koszmarów jest krokiem w kierunku duchowego wzrostu. Pamiętajcie, że jesteście potężniejsi niż wasze lęki. Macie w sobie siłę, by je przezwyciężyć i przekształcić. Kończąc, chcemy wam przypomnieć, że każdy z nas ma potencjał, by przekształcić swoje najgłębsze lęki w źródło siły i mądrości. Koszmary, choć początkowo przerażające, mogą stać się bramą do nowego, bardziej świadomego życia. Bądźcie odważni, bądźcie otwarci i pamiętajcie, nie jesteście sami na tej duchowej podróży. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie będziemy zgłębiać kolejne tajemnice naszej duchowej natury.